Good Lood jest siecią lodziarni. Mamy dzisiaj prawie 30 lokalizacji w Krakowie i w Warszawie. Zajmujemy się tą produkcją lodów w sposób zupełnie inny od wszystkich innych lodziarni w Polsce i wierzymy, że na świecie. Codziennie oferujemy naszym gościom dwa nowe smaki. Zmieniamy te smaki. Traktujemy naszych gości w bardzo wyjątkowy sposób. Mamy taką filozofię w firmie, żeby odwiedzających traktować wedle takiej filozofii Five Star Experience, bo pójście na lody to ma być przeżycie. Z usług Adyena korzystamy zarówno w online, jak i offline. Zaczęliśmy od delivery, gdzie płatności są obsługiwane za pomocą kart naszych gości, również za pomocą Blika, Google Pay'a, Apple Pay'a. Dzisiaj wykorzystujemy również platformę Adyena w offline we wszystkich naszych Loodspotach. Nasi goście korzystają z terminali płatniczych, dzięki którym mogą płacić kartami bankowymi przy zakupie lodów. Aktualnie wdrażamy tokenizację, integrujemy nasz program lojalnościowy z kartami płatniczymi, co pozwoli nam przenieść nasz system lojalnościowy, który opiera się o zbieraniu punktów przy kupowaniu lodów na następny level. Adyen cenimy za technical excellence. Kiedy wybieraliśmy partnera, zależało nam na tym, żeby platforma, która będzie pomagać nam rozwijać nasz biznes, będzie odpowiednio skalowalna, będzie udostępniała nam funkcjonalności, które są nam potrzebne. Adyena cenimy za to, że platforma, którą rozwija, udostępnia nam takie funkcjonalności, których nie jesteśmy w stanie znaleźć u konkurencyjnych dostawców. Doceniamy też bardzo wsparcie polskiego biura. Pomimo tego, że Adyen jest firmą globalną, która pracuje z największymi graczami na rynku, w każdej chwili zespół polski jest w stanie odebrać nasz telefon i pomóc nam rozwiązać nasz problem.